Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Dzisiaj znajdujemy się na cmentarzu parafialnym Matki Bożej Anielskiej w Skolimowie w Konstancinie Jeziornie. Odwiedzimy m.in. groby aktorów, którzy pochowani są w specjalnej kwaterze. Wielu z nich pochowanych jest w mogiłach zbiorowych. Pokażę Wam także inne groby ciekawych postaci, które są tutaj pochowane. Między innymi znany pilot Maciej Gąsiorowski. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Wanda Boniszewska była zakonnicą, mistyczką i stygmatyczką. Stygmaty zaczęły jej się pojawiać w Wielki Czwartek 1934 roku. Zakonnica miała niegojące się rany na rękach, stopach, głowie, prawym boku i tułowiu oraz rany po biczowaniu. W 1944 roku trafiła do przytułku dla nieuleczalnie chorych. Później została oskarżona wraz z księdzem Antonim Ząbkiem oraz innymi siostrami o przynależność do nielegalnego tajnego zakonu i ukrywanie agenta Watykanu. Aresztowano ją 11 kwietnia 1950 roku. Została osadzona w gmachu przy ulicy Ofiarnej w Wilnie. Wyrokiem sądu sowieckiego została skazana na 10 lat więzienia. 6 lat później została uwolniona i trafiła do punktu repatriacyjnego w Bykowie pod Moskwą. Po repatriacji w 1958 roku skierowano ją do szpitala psychiatrycznego. W Polsce mieszkała w różnych domach swojego zgromadzenia. Zmarła 2 marca 2003 roku w Chylicach, dzielnicy Konstancina Jeziorny. Z inicjatywy Zgromadzenia Sióstr od Aniołów podjęto starania celem wyniesienia jej na ołtarze. Obecnie trwa jej proces beatyfikacyjny, w który zaangażowany jest m.in. kardynał Nycz. Następną osobą, o której Wam opowiem, był znany pisarz Wacław Gąsiorowski. Wbrew mojemu nazwisku nie jest to niestety moja rodzina. Wacław Gąsiorowski nie tylko był znanym pisarzem, ale także dziennikarzem i scenarzystą. Sporo ze swojego życia spędził w Stanach Zjednoczonych. Jest autorem głośnych powieści Huragan z 1902 roku i Pani Walewska z 1904. Gąsiorowski był ścigany przez rosyjską ochranę za publikację Ugodowców, książki o wizycie w Warszawie cara Mikołaja II. Zmuszony był do emigracji. Przebywał m.in. w Paryżu, potem wędrował po Europie szlakami kampanii napoleońskich. Był m.in. na Elbie i Korsyce, zwiedził także pola bitew pod Marengo, Somosierrą i Wagram. Zbierał tam dokumentację do powieści z tej epoki. W latach 1918-19 i 21-30 przebywał w Ameryce Południowej. Do Polski na stałe wrócił w 1930 Roku i osiadł w willi Ukrainka w Konstancinie. Został prezesem Stowarzyszenia Pisarzy i Publicystów Emigracyjnych. Od 1936 roku był sołtysem Konstancina, traktował tę funkcję honorowo i nie brał wynagrodzenia. Zmarł nagle 30 października 1939 roku. Kondukt pogrzebowy z willi Ukrainka w Konstancinie na cmentarz w Skolimowie stał się wielką patriotyczną manifestacją. Już krótko po jego śmierci przyjęto, że pisarz zmarł ze zgryzoty po klęsce wrześniowej. Jego powieści doczekały się adaptacji filmowych. W 1932 powstał film Księżna Łowicka, znany także pod tytułem Noc listopadowa. W 1937 roku w Hollywood powstała natomiast Pani Walewska w reżyserii Clarence'a Browna. W roli tytułowej wystąpiła jedna z największych gwiazd hollywoodzkich przedwojennego kina, Greta Garbo. Na cmentarzu w Skolimowie pochowany jest także Chrystian Grochowski, polski kierowca wyścigowy, który z wykształcenia był fizykiem po Politechnice Warszawskiej. Jest on jedynym polskim kierowcą, który zginął tragicznie na torze w epoce PRL-u. Do wypadku doszło na torze Czajka w Kijowie podczas wyścigu Pucharu Pokoju i Przyjaźni. Na 13. okrążeniu Grochowski w niewłaściwy sposób chciał się dać zdublować Tomasowi Napie, w efekcie czego samochody Polaka i Estończyka po wyjściu z jednego z zakrętów zderzyły się i wypadły z toru. Wskutek kolizji w pojeździe Grochowskiego doszło do przecięcia przewodu paliwowego, wycieku paliwa i w końcu pożaru samochodu. Służby ratunkowe przyjechały do wypadku dopiero po 3 minutach. W szpitalu w Kijowie stwierdzono u kierowcy 90% poparzeń ciała. Chrystian Grochowski zmarł 2 dni później. Był trzykrotnie żonaty. Miał 2 synów i córkę. Jego trzecią żoną była Ewa Kania, aktorka znana z takich produkcji jak Kogel Mogel, Klan Kryminalni czy Na dobre i na złe. Udzielała się także w dubbingu. Jej głosem mówi słynny Chip z Dobranocki Chip i Dale, Brygada RR. Na cmentarzu w Skolimowie znajduje się m.in. grobowiec rodziny Blikle, znanych cukierników, czy grobowiec rodziny Lewoniewskich, gdzie symbolicznie pochowany jest pilot Zygmunt Lewoniewski. Szerzej opowiadałem o nim w odcinku o tragicznie zmarłych pilotach. Był on bratem Józefa Lewoniewskiego, pilota, który także zginął tragicznie. Jego żoną była wicemiss Polonia 1929 Aniela Rzyszczewska. Co ciekawe, Zygmunt Lewoniewski, który zginął w trakcie przelotu nad biegunem północnym, Był pilotem radzieckim, nie polskim. Na tutejszej nekropolii spoczywają także Lucyna Dąbrowska, która była aktorką Teatru Lalek Guliwer, oraz Janusz Michorczyk, redaktor PAP. Zginęli oni tragicznie w listopadzie 1976 roku. Dąbrowska miała 25 lat, a Janusz Michorczyk 27. Na cmentarzu w Skolimowie znajduje się kwatera pensjonariuszy Domu Artysty Weterana w tutejszym domu opieki. Pochowany jest tu m.in. znany tancerz i choreograf Witold Gruca, który prywatnie był partnerem aktora Jerzego Pietraszkiewicza. Partner Grucy pochowany jest tuż obok. Co ciekawe, Witold Gruca miał żonę, była nią śpiewaczka operowa Alina Bolechowska, która pochowana jest na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. Para ślub brała dwukrotnie. Kobieta była nawet w ciąży z Grucą, jednak ją usunęła, co zdenerwowało Grucę do reszty. Nieopodal Grucy pochowany jest także aktor Jerzy Blok, który zagrał m.in. w Znachorze, Konopielce, Kronice Wypadków Miłosnych czy Ludziach z pociągu. Tu także spoczywa znany aktor epizodystyczny Czesław Lasota, który zmarł niedawno w 2021 roku. Jeśli chodzi o Znachora, to pochowana jest tu także Irena Burawska-Kessling, która zagrała żonę Prokopa. W nowszej części kwatery pochowana jest także tancerka i prima ballerina Barbara Bittnerówna. Obok niej spoczywa Fabian Kiebicz, aktor, który zagrał kościelnego Wiśniaka w Złotopolskich. Występował również w Plebanii. W starszej części kwatery pochowany jest aktor Stanisław Holly oraz przedwojenna aktorka dziecięca Zofia Mirska, która znana jest także jako Ewa Szaniec. Debiutowała jako trzynastolatka. W tej samej części cmentarza spoczywa Krystyna Królikiewicz-Harasimowicz, która była sanitariuszką w Powstaniu Warszawskim. Jej ojcem był znany major Wojska Polskiego Adam Królikiewicz, zdobywca brązowego medalu podczas Igrzysk Olimpijskich w Paryżu w 1924 roku. Reprezentował Polskę w skokach przez przeszkody. Jego medal był pierwszym polskim krążkiem zdobytym na Igrzyskach Olimpijskich w konkurencji indywidualnej. Startował wówczas na koniu Pikador. Zmarł wskutek obrażeń odniesionych po upadku z konia na planie filmu Andrzeja Wajdy Popioły. Został pochowany na cmentarzu salwatorskim w Krakowie. Krystyna Królikiewicz była matką znanego aktora i scenarzysty Cezarego Harasimowicza, partnera aktorki Grażyny Wolszczak. W grobach, które nadszarpnął już ząb czasu, spoczywa także Bolesław Smela, aktor zmarły w 1987 roku. W nowych zbiorczych mogiłach spoczywają z kolei Jerzy Złotnicki, aktor znany z Klanu M jak Miłość 07 Zgłoś się i domu, Lena Zelwerowicz, córka znanego aktora i pedagoga Aleksandra Zelwerowicza, który jest patronem Warszawskiej Szkoły Teatralnej. Była ona żoną aktora Józefa Orchonia. Pochowano ją dopiero 16 lat po śmierci. Przez ten czas urna z jej prochami znajdowała się w prywatnym mieszkaniu jej przyjaciółki Niny Polan, która zmarła w 2004 roku, podobnie jak Zelwerowicz w Nowym Jorku. Została ona pochowana na Starych Powązkach. Co ciekawe, Lena Zelwerowicz oraz jej ojciec otrzymali tytuł Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. Aleksander Zelwerowicz pochowany jest natomiast na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Na cmentarzu w Skolimowie spoczywa także aktorka Maria Klejdysz-Bąk, żona aktora Henryka Bąka, który spoczywa na Starych Powązkach. Klejdysz zagrała m.in. Piętakową w Plebanii, w Na dobre i na złe, czy w Domu. Jej ostatnią rolą była postać grana w serialu Blondynka. Pochowani są tutaj ponadto Bożena Mrowińska, aktorka zmarła w 2014 roku, aktorka Agnieszka Paszkowska, żona aktora Wojciecha Paszkowskiego, Jadwiga Wiśniewska, aktorka, której córka Irena Ładosiówna po mężu Klejer została pochowana na Powązkach Wojskowych w Warszawie, także była aktorką. Wiśniewska niestety zrezygnowała z gry aktorskiej po wybuchu I wojny światowej. Powodem była utrata wzroku. Kolejnym aktorem, który jest tu pochowany, jest Andrzej Rettinger, który był także reżyserem teatralnym. Uczestniczył w Powstaniu Warszawskim, walczył w trzeciej kompanii 3. Batalionu Pancernego AK Golski. Był żonaty z Marią Anielą Straszewską, również reżyser teatralną. Była ona odznaczona medalem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. Razem z pierwszym mężem Jerzym Potockim ukrywała Żydów w swoim domu w Skawinie. Pochowani są tu także Witold Skaruch i Janina Traczykówna. Byli oni małżeństwem. Skaruch znany był m.in. z filmu Hydrozagadka. Jego ostatnią rolą był film Ostatnia akcja. Janina Traczykówna to z kolei aktorka znana m.in. z Bruneta wieczorową porą, czy z filmu Dzień Świra, gdzie zagrała matkę tytułowego bohatera granego przez Marka Kondrata. Była także aktorką pierwszego polskiego serialu Barbara i Jan. Partnerował jej tam Jan Kobuszewski. Pochowany jest tutaj także ksiądz Kazimierz Orzechowski, który przed przyjęciem święceń kapłańskich był aktorem. Występował także już po tym, jak został księdzem, Jednak miał pewien warunek. Musiał zawsze występować w rolach duchownych. Najbardziej znany był z roli księdza Leskiego w serialu Złotopolscy. Według innego aktora, Jerzego Nasierowskiego, był homoseksualistą. W Skolimowie pochowany jest także znany lektor filmowy Lucjan Szołajski. Przez 40 lat przeczytał on aż 20 tysięcy filmów. Z wykształcenia był inżynierem po Politechnice Warszawskiej. Był również poliglotą, znał angielski, francuski, rosyjski i esperanto. W 2012 roku jego syn Konrad Szołajski zrealizował film dokumentalny pod tytułem Głosy o kilku znanych polskich lektorach. Film opowiadał także o jego ojcu, Lucjanie Szołajskim, lecz ten niestety z uwagi na chorobę nie mógł w nim wystąpić. To tyle o aktorach, którzy są pochowani w Skolimowie. Więcej o pensjonariuszach Domu Artysty Weterana w Skolimowie możecie się dowiedzieć z filmów mojej redakcyjnej koleżanki Moniki Tumińskiej, która realizowała serial Gwiazdy w Skolimowie. Zachęcam do obejrzenia. Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. Za tydzień odcinek specjalny w związku z Dniem Wszystkich Świętych. Pokażę Wam groby znanych aktorów, sportowców czy dziennikarzy, którzy zmarli w ostatnim roku. Do zobaczenia!